Tak przyjeżdża kochająca mamusia do swoich dzieci z pysznymi jagodziankami. Wiecie, no nie ma co jak jagodzianki, polskie jagodzianki. W Niemczech też jest bardzo dobre pieczywo, ale w Polsce ono się wydaje takie, zwłaszcza jagodzianki. Uwielbiam, uwielbiam. Pieczywo jednak polskie, takie wiecie, z dobrego sklepu, to jest najlepsze. Do tego bajgl z masełkiem posmarowałam. Do tego jest twarożek, taki specjalny włoski. I do tego mamy jeszcze jagody. I takie śniadanko będziemy sobie zaraz jeść z moimi dziećmi. Także kochani, em, życzę Wam smacznego, jeśli też będziecie mieli śniadanko, a ja sobie robię kawkę i zasiadamy do śniadanka. Pozdrawiam.